Fajne takie urządzenie mam od Chińczyka, kupiłem na AliExpressie do gotowania, do podgrzewania. Widać, że tu można ustawić jakąś temperaturę, jakieś różne posiłki, jakiś ryż, jakąś zupę, jakiś makaron, jakiś tam coś jeszcze innego. Zobaczymy, jak to działa. Podłączenie ma na 12 i na 24 V. Podłączymy oczywiście na 24, żeby to szybciej się zrobiło. W środku tu jakaś taka miseczka chyba do jakiegoś mięsa i jakiś kabel, jakaś tam jeszcze łyżka była, zaraz pokażę później. Widać, urządzenie się włączyło, pokazuje coś na wyświetlaczu. No zaraz wlejemy wodę jeszcze do tego. Najpierw rozpoczniemy od ryżu. Umieścimy go tutaj. Dobra. Ok, ustawimy to na pozycję ryż. Jak to funkcje tutaj jakieś są. O, ryż i start. Ok. Jaki czas mamy? Czas mamy 8 godzina. Zobaczymy, jak długo to zajmie do podgrzania, do zagotowania tego ryżu. Oczywiście nie zapomnijmy włączyć samochód, bo duży pobór jest około 300 W. Mamy już 8:27. Ja już czuję, że ten ryż się gotuje, bo aż tutaj para taka wychodzi, ale nie widać. Czyli około 27 minut do 30 maksymalnie. Teraz pokażę, o, już się gotuje. Poczekajmy jeszcze parę minut. No już teraz to już naprawdę, o, widać, jak para się unosi. Dobra, wyłączamy to. Tutaj tym przyciskiem. O. O. Widać. To jest naprawdę gorące. Woda zlana, ryż w taki sposób wygląda. A teraz wrzucimy Takie mięso do tego i zobaczymy, czy to się zagotuje. Mięso wrzucone i ta łyżeczka, ta o taka jest. Fajna, bo trzeba trochę zamieszać to. Tak to wygląda. Dobra, zamknięte. I teraz tutaj ustawimy taką funkcję już troszeczkę inną. Może na zupę, ale na przykład na 4, ile to minut? Na 30 minut. Zobaczymy, czy to się zrobi. I start. Wystarczy ładowanie tych akumulatorów. Zajęło mi to godzina i 5 minut, może tam godzina troszkę więcej. Widać, że akumulatory są już naładowane. Takie fajne urządzenie mam, taki falownik, to jest na 220 daje. Można podłączyć na 12, na 24 V i ma dwa podłączenia do jakichś tam ładowarek, jakieś różne jeszcze USB. Widać, że urządzenie już kończy i teraz jest taka fajna opcja tego urządzenia, że przejdzie, nie wyłączy się, tylko przejdzie w stan podtrzymywania tam chyba około 66 stopni, że będzie posiłek cały czas ciepły. Teraz pokażę. O, 66 stopni. I teraz będzie podtrzymywać, możemy sobie to zjeść w każdej chwili. Jaki jest plus tego urządzenia? Jest małe, widać. Nie zajmuje dużo miejsca, można podłączyć na 12, na 24 V. Można robić to w czasie jazdy, bo jest w miarę stabilny, i albo w czasie ładowania akumulatorów. W środku wygląda to tak. No, taka zupa się zrobiła. No, ale o to chodziło właśnie.